W jaki sposób mądrze można byłoby wspierać swoje dziecko?
Jest bardzo dużo literatury. Myślę, że dzisiejsze, ostatnie czasy też y, powodują, że w mediach pojawia się dużo bardzo rzetelnych informacji na temat, y, w jaki sposób procedować.
Mhm.
Jest cała masa już na dzień dzisiejszy wyszkolonych psychoterapeutów, psychoterapeutek, którzy się gdzieś tam nazywają jako L G B T friendly, przyjaźni.
Mhm.
To znaczy to są osoby, które nie będą patologizować, tylko będą z rodzicami rzeczowo rozmawiać o procesie swojego dziecka i właśnie służyć tą edukacją. Są kursy, Kampania przeciw homofobii ma taką instytucję, jaką jest Akademia Zaangażowanego Rodzica, czyli nawet można się zapisać na taki kurs, żeby się więcej wszystkiego dowiedzieć, ale też warto zapuścić wici i dowiedzieć się, czy wśród naszych znajomych już nie ma innych rodziców.
Mhm.
Rodzice mogą być na różnych etapach coming outu, podobnie jak swoje dzieci, to znaczy, że będą rodzice, którzy będą otwarcie i śmiało mówić o tym, że są mamą geja, lesbijki albo osoby biseksualnej, albo, ale będą też rodzice, którzy będą bardziej zachowawczy, z obawy też przed dyskryminacją, przed jakimiś uprzedzeniami, czy wykluczeniem nawet z, na, ze swojego grona znajomych.
Mhm.
Więc to takie rozmowy zdecydowanie warto przeprowadzać delikatnie, ale w momencie, kiedy wiemy, że na przykład tamta pani jest mamą chłopaka, który też jest gejem, no to być może taka przyjacielska rozmowa, takie wsparcie rówieśnicze, <laughs> że tak to nazwę, spowoduje, że przede wszystkim, żeby nie czuć się samotnie, nie czuć się jedyną osobą i nie czuć, że to jest największe nieszczęście, bo przecież orientacja seksualna, nieheteroseksualna nie jest chorobą, nie jest żadnego rodzaju zaburzeniem. To jest strasznie duża ilość naszej populacji. To są tak samo funkcjonujące osoby jak osoby heteroseksualne. No i mówimy głównie o takim problemie, jak, z jakim osoby L G B T plus się w Polsce spotykają. To jest właśnie problem y, przemocy i dyskryminacji, który jest wynikiem braku wiedzy na temat równoprawności tych wszystkich orientacji.
Mhm. A czego rodzic nie powinien nigdy powiedzieć swojemu dziecku, które przychodzi do niego, znalazło w sobie tą odwagę, co domyślam się, że musi być naprawdę mega wielkim wydarzeniem i mówi: mamo, jestem gejem, lesbijką, transem, osobą biseksualną, kocham w taki, a nie inny sposób.
Hmm.
Czego rodzic nie może po prostu w żaden sposób zrobić. Po prostu absolutnie zakazujemy.
No jest wiele rzeczy, których warto nie robić, bo to są rzeczy, których się potem nie zapomina, albo bardzo długo trzeba potem je naprawiać, albo jakoś yy, dawać do zrozumienia, że się zareagowało może w jakimś afekcie, pod wpływem impulsów, emocjach i to spowodowało, że, że się powiedziało trzy słowa za dużo. Na pewno wszystkie groźby, że żałuję, że, że się urodziłeś, urodziłaś.
To jest straszne coś takiego usłyszeć, myślę, że dla wszystkich. Są rodzice, którzy grożą, że się zabiją, albo że dostaną, a tak jak umrę, to będzie twoja wina, bo mi tyle stresu dostarczasz.
Mhm.
No takie właśnie wszystkie agresywne, pasywne i aktywnie agresywne reakcje są trudne, no bo my wtedy jakby przerzucamy nasze poczucie, że nam jest tak bardzo źle, a przed nami siedzi osoba, która tego doświadcza tak naprawdę codziennie. Mówimy o mikroagresjach, mikrouprzedzeniach, które wpływają na stres mniejszościowy. Stres mniejszościowy tym się różni od tego, że wszyscy mamy stres, oczywiście, ale to jest unikatowy stres przypisany grupom mniejszościowym, które doświadczają go ze względu na to, że dostają y, komunikaty z zewnątrz, że są niemile widziane.
Mhm.
I to często się odbywa w miejscu pracy, gdzie jest przyzwolenie na, na homofobiczne czy transfobiczne, bifobiczne dowcipy, kiedy myślimy, że po prostu jesteśmy w większości, tu nikogo wśród nas nie ma, więc sobie możemy pozwolić na kilka fajnych y, kawałków.
Mhm.
To są takie sytuacje, w których przestajemy na przykład kogoś zapraszać, bo nie będziesz się tam dobrze bawić <laughs> na przykład.
Mhm. Czyli wykluczenie.
Tak, albo no, przy, za, przyjdziesz ze swoją dziewczyną na ślub, no i będziemy musieli wszystkim tłumaczyć, musisz to zrozumieć. Oczywiście to są różne sytuacje i, i różne decyzje, które musi, musimy podejmować. To, co się liczy na pewno, to dawanie wsparcia i takie właśnie takie sytuacje, kiedy stajemy w obronie, kiedy sami jesteśmy y, osobą nieheteroseksualną, kiedy y, dajemy do zrozumienia, że właśnie nie mamy przyzwolenia na różnego rodzaju sytuacje wykluczające.
Mhm. To jakie zdania powinny paść z ust rodzica, który właśnie świeżo co usłyszał, że jego dziecko kocha inaczej niż rodzic do tej pory myślał, że kocha?
Mhm. No warto jest podziękować za zaufanie.
Mhm.
Warto jest yy, przytulić, zawsze jakaś forma takiego dania yy, wsparcia <laughs> fizycznego, myślę, że, że osadza bardzo i też upuszcza napięcie, no bo znam dużo historii osób, które miesiącami, tygodniami, czasami latami przygotow- przygotowują się, żeby to o sobie powiedzieć, czyli to świadczy o tym, że bardzo często są w stanie dużego napięcia i też jeszcze jedna kategoria, która myślę, że jest ważna, to jest tak zwana hiperczujność, czyli takie zaktywizowanie swojego układu nerwowego w ciągłym takim nastawieniu, że może dojść do ataku na naszą osobę.
Mhm. Mhm.
Więc to jest ogromne, ogromne obciążenie i ogromny stres. Więc kiedy taka osoba od rodziców może, może, możemy się wspólnie popłakać, <laughs> możemy sobie pogratulować, możemy właśnie yy, możemy z tym przejść do, po prostu do porządku dziennego. To, to jest taki optymistyczny. Może, może jeżeli czujemy, że nam się świat pod, no, pod nogami wali, możemy powiedzieć: kochanie, daj mi chwilę, bo dla mnie to jest całkowicie nowa sytuacja, będę z nią okej, ale najpierw potrzebuję sobie to po swojemu przepracować, bo po prostu coś się zmieniło, ale w dalszym ciągu jesteś moim dzieckiem i w dalszym ciągu dla mnie jesteś tą samą osobą, tylko być może sposób, w jaki do tej pory myślałam o tobie, się zmienił.
Mhm.